Mas, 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 mas,
Ja nie wiem, ja nie wiem jak w jakichś, w jakich kategoriach właśnie traktować tam wzrost, wagę i, i ogólnie rozbudowanie ciała Majka, bo ja nie chciałbym go... Bo ja nie wiem w sumie w jakich oni kate- w kategoriach, no ale powiedzmy, że to jest pełna niepełnosprawność, nie? Czy jakaś dysfunkcja, więc ludzie też się z nim będą solidaryzować. No i widzisz takiego małego Majka, który wchodzi do, wchodzi do klatki, wchodzi, wchodzi taki Majki do klatki, y, tam daje z siebie wszystko. Y, I tak szczerze, moim zdaniem Kruszwil nie musiał dużo zrobić, żeby go pokonać, bo jednak jeśli masz przeciwnika o pół metra większego, on go cały czas na dystansie trzymał, obijał go. Też widzisz po walce, że, e, że twarz Majkiego jak sałatka trochę wygląda. E, to no to trochę chwyta ci to za serce. Ale inną rzeczą jest, że ja to jest to, co ja mówię zawsze, nie? Że w momencie, kiedy ja kogoś nie lubię, na przykład uważam, że Disco Marek to jest jakaś... No inaczej, nie słucham Disco Polo, no ale nie podoba mi się. Nie podoba mi się, czy mi się nie podoba dziesięć innych rzeczy, które on robi, to to akurat nie widzę... Dla... No właśnie nie wiem, dlaczego go wygwizdali.
Ania. Nitro, będzie aktualizacja na medium tak, żeby można było grać na Macos Catalina.
Tylko tak to sobie mogę tłumaczyć.
pięć złotych.
Nie wiem, Aniu, musiałabyś się zapytać na naszym fanpage'u, tam jakaś osoba, która od spraw technicznych jest i ci, i ci powie. Więc yy, jak, jak na, jak na takie podejście koki, nie? Czyli wiecie, takie za, jak, jak na to, że Kruszwil czasami, czy na filmach, czy kiedykolwiek lubi być zarozumiały, to tak, czy na konferencjach, czy na... Inaczej, na konferencjach to on, on tak też trochę, trochę też trochę pajacował, ale nie był, nie był zarozumiały, nie? W stosunku do swojego przeciwnika. E, walka walką. W sumie Mike go wyzwał na tą walkę. No nie było to miłe, na pewno nie było to miłe, że Kruszwila wygwizdali. Yy, tylko teraz jest, teraz jest pytanie, czy go wygwizdali, bo go ogólnie nie lubią, czy go wygwizdali, bo nie wiem, bo no nie wiem, no tam wszyscy za Mike'iem byli, też w sumie to było, no, no po prostu wygrała osoba, którą oni by po prostu chcieli zobaczyć, jak ten Dawid wygrywa z Goliatem, nie? Yy, ale akurat, akurat tak jak mi się wiele rzeczy związanych z Kruszwilem nie podoba, jestem pierwszy, który przyjdzie i skrytykuje, to yy, to wyzwanie go do walki było, znaczy wygwizdanie go po walce było, wydaje moim, moim zdaniem nieodpowiednie, ale wiadomo, no, yy, publika jest, publika jest niezależna. Czemu artyści